Odcinku z gry pod tytułem Thief. Dzisiaj, dzisiaj. Zastanawiam się, czy jeszcze dzisiaj wrzucę ten odcinek, ale chyba tak. Także dzisiaj wrzuciłem film o Rage'u Thiefa i dalej mam Rage na tą grę. Okaza- okazało się, że gra jest tak słabo zoptymalizowana, że to jest po prostu tragedia. Ale dzięki pełnemu mykowi, ponieważ gra normalnie odpala się w wersji sześćdziesięciu czterech bit, można odpalić ją w trzydziestu dwóch bitach i dzięki czemu F P S-y z piętnastu do dwudziestu sko-, skoczyły mi do osiemdziesięciu. Gdy nie nagrywam, teraz gdy nagrywam, mam pięćdziesiąt F P S-ów i stałe trzydzieści nagrywania, także to jest ogromny skok. Ale takiego tragicznego portu to jeszcze nie widziałem. Zmiana ustawień w ogóle nic nie zmienia. No ale cóż, zaczniemy grać. Nowa gra. Zastanawiam się, czy nie odpalić na mistrzu. Nie, na złodzieju. Ja nie jestem za dobry w tego typu gry, więc jednak na normalnym poziomie to odpalimy. Może i dałbym radę, ale nie chcę ryzykować. Także no cóż, wcią-, wciąż czekam na patche, bo to jest tragedia, żeby gra tak działała. No ale przynajmniej mogę nagrywać i pograć.
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything. Secrets, reputations, a life. And trust? If you have to ask, you can't afford it. But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay for anything?
Prolog. Gra jest oczywiście na najniższych. Nie ma co się oszukiwać.
Too much light.
No ale przynajmniej działa, jest grywalna.
Let's make it a little more cozy in here.
Co i tak na tym komputerze, który ja mam, to nie jest jakiś szał, ale powinno to spokojnie działać milion razy lepiej na wyższych ustawieniach. Albo przynajmniej tak samo jak teraz, tylko na wyższych ustawieniach. Przeszukujemy co się da oczywiście. Już na tym ta gra polega, jesteśmy złodziejami, prawda? Tylko zastanawiam się, zastanawiam się, kim jest ten gościu. Pewnie się wyjaśni trochę później. Całkiem sporo rzeczy tutaj jest do, do zakoszenia. W pierwszej lokacji już. Nie wiem, gdzie on to wszystko mieści tak naprawdę. No i zgasimy jeszcze. O, tutaj czegoś jeszcze nie zgarnąłem. Jest spotka. Na dole jakiś festyn.
No ale gra nie wygląda aż tak brzydko nawet na tych bardzo niskich. Fakt, że te tekstury są z, nie wiem, dwa tysiące szóstego roku jakby. No ale postaram się to zmienić jak najszybciej. Tak więc jeszcze się rozejrzę. Tu nie ma klamki w ogóle, więc nie przejdziemy. Okej, ptaki reagują na nagły ruch, alarm-, alarmując wszystkich wokół. To oznacza, że gdy będziemy biec przy ptakach, albo jakoś szarpniemy myszką czy coś, to te ptaki...
Someone's a bird lover.
No właśnie.
Painting's all my taste. I should take a closer look.
Dotknąłem klatki i widzicie, co się stało. Na szczęście to jest prolog i nie ma problemu, ale gdybym to zrobił w normalnej grze na mistrzu, to już byłby problem. E, w ten sposób możemy przeszukiwać obrazy, szukać przełączników. Sprawdzamy po prostu przy ramie i gdy zobaczycie taki malutki przełącznik jakby, no, kółeczko białe się pojawi. O właśnie, to znaleźliśmy przełącznik. Tych przełączników może być kilka, tu był jeden. Tak samo wygląda otwieranie zamków. Myszką grzebiemy i szukamy białych kropek. W momencie, gdy nie trafimy, a wciśniemy E, no może się zrobić hałas. Przez to nasi przeciwnicy mogą nas zobaczyć, a raczej usłyszeć.
What the?
Oho, ktoś biegnie po dachu. Przydałoby się to sprawdzić.
Well, they do call the rooftops the Thieves' Highway. I just hope that's not who I think it is.
Co tu mamy? Strzała ze sznurem. Czyli coś klasycznego w taki, dla takich gier. Wystrzeliłem z łuku e, strzałę, która ma do końca, na końcu zaczepiony sznurek. Wow. I po prostu po tym sznurze możemy wejść. To akurat nie jest dziwne. I wskakujemy. Kim ty jesteś?
Erin. Of course it is. Care to make a little more noise next time?
How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right?
Well, I showed up, so what do you think?
<laughs> I think you haven't changed a bit. Come on, it'll be just like old times.
Okej, prolog, czyli tutorial. Musimy podążać za Erin. Skacząc po dachach. A jak żeby inaczej? Nie, to jest dla mnie dalej nie do pojęcia, że wersja trzydziestodwubitowa chodzi o tyle lepiej od zwykłej.
Glad you could make it.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
Podoba mi się, szczerze mówiąc, głos Garreta. Ludzie narzekają, że jestem słaby, a mi się podoba. Klejnot światła, czyli to, co mam w lewym dolnym rogu przy punktach H P. Teraz jestem widoczny. A wchodząc w cień, byk, już nie.
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
I was just scouting ahead. I know you always like to go first.
Możemy się rozglądać zza rogu. Chyba widziałem coś na ziemi. Tak, ktoś zgubił portmonetkę.
You should get yourself one of these. See you on the other side.
Co to jest?
Looks like I won't be going that way.
Aha, jakiś hak. Pewnie go zdobędziemy później.
Let's finish unloading before summer's day's over. Why not drink to a job well done first?
Okej, tu są przeciwnicy.
We, we can't just leave the cart out here.
Tutaj też.
It's festival time.
Także muszę się szybko przemknąć w cień.
Your average thief will be under a table in an alehouse.
Okej, jestem w cieniu i mogę sobie zakosić to, co tutaj leży.
And the watch will be lifted up too. I'm not haggling fines with a drunk god again.
Z chęcią bym zakosił im coś, co mają przy pasku, jeżeli coś mają. Ale nie będę ryzykował, to jest prolog, więc za dużo wolności tutaj nie mamy. Chociaż cała gra podobno jest dosyć liniowa. No ale mi to w sumie nie przeszkadza, jeżeli jest fajnie zrobiona fabuła, to czemu nie?
Garrett, come on.
A, tutaj jesteś.
Jealous of the claw?
Trochę.
I made it myself.
I'm sure the watch will be very impressed. They'll certainly hear us coming.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot.
Chyba się domyślam, gdzie to zmierza.
You do still steal, right?
I've been stealing since before you could crawl.
There's the Garrett I know. How about a friendly wager? Let's see who can take in the most.
No dobra, mówię, domyślam się, w którym kierunku to zmierza. Z reguły takie postaci, które są ohoho, nikt mnie nie złapie, jestem super, zostają złapane. Okej, R uderzamy pałką. Także prawdopodobnie ona zostanie złapana. Żeby nie było, to nie jest spoiler, tylko ja po prostu tak się domyślam. Nie oglądałem u nikogo Thiefa jeszcze i nie mam zamiaru oglądać, bo po co, skoro sam będę grał.
Look what I found.
O, jakiś mam naszyjnik.
You and me out on the town? Why did we stop doing this again?
Do you really need to ask?
Apart- apartament podglądacza. No, robi się ciekawie. Nożyczki. Co tu mamy? Same ciuszki? To nic ciekawego. Tam zaraz wejdę, tu zamknięte. Tu w szufladzie coś jest. Bransoleta. Zgasimy świeczki. I zobaczymy, czy nikogo tutaj nie ma.
It pays to keep a low profile in places where I'm not welcome. There's a lot of those places.
Chyba czysto. Nie widzę nikogo ani przy biurku, ani nic, także mogę otwierać zamki. Mamy. O, o, troszkę. Mamy. I mamy. Wszystkie zapadki ustawione, możemy wchodzić.
Jak myślałem, nikogo nie ma. Dobrze sprawdziłem. Najpierw może zgasimy świecę w razie czego. Nic tu nie ma. I portmonetka. Strasznie dużo szuflad do przeszukania. Ale to fajnie, skoro w końcu to jest gra o, o kradzieży. O złodzieju, także musi być sporo rzeczy do ukradnięcia.
Hard to keep a secret in this neighborhood.
Kałamarz nawet mu buchnął. Serio? Ktoś kupi tusz taki z drugiej ręki? <laughs> Nie wiadomo w sumie, ile taki tusz kosztuje, nie? Jakiś pierścionek, kielich. Zamkniemy. Nie jestem pewien, czy na normalnym, ale na wyższych poziomach trudności podobno zwracają uwagę na to.
Going to urinate in the street like a watchman, at least do it out of the light. Everybody can see you.
Tak słyszałem, że zwracają uwagę na to, że jest otwarte.
The ale has to go somewhere, dear. I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching.
Poszedł się odlać.
Every day I'm reminded what a catch you were.
Dobra, otwieramy okienko.
<laughs> Come on, let's go try those gabble wings.
Oczywiście quick time eventy pełną gębą, jak to zwykle teraz w grach bywa. Nic nie widzę ciekawego. W kufrze też nic nie ma, ale zamkniemy go, a bo co? Żeby mu zimno nie było. Jeszcze się nam chłopak zaziębi. Okej, nic nie ma.
So how much did you steal? <laughs>
It's not how much you steal. It's what you steal.
And how you steal it. Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
It's the Baron's mansion. Won't be easy.
Worried?
Yes, and so should you.
We'll be fine. I'll pick up your slack.
This job's getting more complicated by the second.
No mówię, ona jest zbyt pewna siebie. Szybko wpadnie przez to. Mam takie wrażenie, że to się dobrze dla niej nie skończy. Z reguły tak jest z tymi postaciami.
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance. A lot of guards means a lot of steel. Thieves and swords do not get on well.
I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief.
No to lecimy.
Przejdź przez ogrody.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out.
Po prostu musimy się trzymać cienia, no.
And we can't frigging see without it.
Możemy się wślizgiwać, to jest takie już ułatwienie
Off and on all the time.
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you?
nowych gier.
None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
Dishonored też miało blinka.
Not going to be much of a brighter future.
Mogę mu rypnąć? Aha, czekaj. Okradniemy go.
Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for ten minutes.
Okej, czyli nic nie musiałem robić na szczęście.
What am I, his father?
Ale okraść go musiałem.
Go on before he sets fire to himself.
No ta tym hakiem szpanuje. Okej, po wodzie musimy iść z kontrolem wciśniętym, żeby po cichutku. Ten strażnik, żeby nas nie usłyszał. Tam jest hajs, hajs. Ja chcę hajs. Jestem ciekaw, czy to są ulepszenia, to, czy takie rzeczy. Na pewno są, to są nowe gry. Nowe gry zawsze mają ulepszenia. Czekaj, czekaj, czekaj. Już biorę, już, już. I się wycofam. Tędy dam radę? Nie dam rady. No to trzeba użyć ślizgu. Wodne strzały. To są strzały, które gaszą pochodnie. I inne takie. To już było w poprzednich Thiefach. Nic nowego.
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
Tak, zdecydowanie to. To jest wiatr, jak nic. Ale dupy nie ruszysz, żeby to odpalić. Sobie buty pomoczysz, nie? Aj, strażnicy. Nie wiem, jakim cudem oni mnie nie słyszą, skoro to tak słychać. Popielniczka.
Every time I get it going, it fizzles out again.
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
Uh, I should know better. My family used to be charcoal burners.
Oh, yeah? <laughs> That's work you don't see much since the factories came.
O cholera. <laughs> Szybko sobie poradziła z nim. Ale teraz patrzcie, jaki cień się zrobił od razu. A to jest tak na najniższych.
Huh?
Muszę pokombinować z ustawieniami.
What?
I need to take him down quietly and
I powolenie. Dobra, czyli to nie zabija, tak? Bardzo dobrze, że nie zabija. Bo taki mam zamiar, żeby... Żeby nikogo nie zabić w tej grze. Wszystko po cichu robić, ale ty mogłabyś go zostawić też tutaj.
What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you.
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
You haven't changed, have you?
Ha.
What's that supposed to mean?
Boże.
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
So basically it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
Co za gówniara, no. <laughs> Jest prawdopodobnie w moim wieku albo starsza, a ja tutaj gówniara. No ale nieważne. Co ona odwala? Jestem ciekaw, jak ona tu przeszła.
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
No ona coś odwali, będą przez nią kłopoty. Jak nic. Coraz mniej mi się podoba ta postać. Za szybko.
You're holding me back.
Relying on that claw's holding you back.
Oho. Za szybko chcę wszystko zrobić i od razu chcę mieć też wszystko. Chyb.
Eh? Who did that?
Nic nie widziałeś.
Step out, or go back where you came from.
Nic nie widziałeś, nic nie wiesz. Nie, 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 nie.
Ah, it wasn't anything, I suppose.
No, butelkę chciałem. Jak nic, tam było coś.
Eh? What could that have been?
Patrz, widzisz, tam coś było. No idź to sprawdź, bo coś tam było. <laughs> Dobra.
You'd better stay hidden if you're messing with me. Ring the frigging bells. If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
It's my girl, sir.
Jest ich dwóch, tak?
She's presenting me to her father.
No dobra.
He doesn't know I joined the watch.
And?
Tu coś jest.
City Watch means honor and respect.
The thing is, sir, he believed that ratsack rumor about us being on the take.
To trzeba będzie zgasić. Tu trzeba będzie poczekać, aż ten gościu sobie pójdzie.
Oh, does he? Then you pull his frigging nose out of his arse.
Idź sobie, proszę.
Right?
Bo muszę coś ukraść.
Sir.
O mój Boże, on tu idzie. Schowaj się w tej szafie, czy cokolwiek. Nie wiem, jak on mnie nie zauważył. Ja byłem może, nie wiem, metr przed nim. Ej, ale to lepiej dla mnie, tak, że jest nieogarnięty. Jakaś skrzynka. Proszę, pokaż mi swoje dobra. Jakieś monetki.
What was that?
<gasps> Ktoś mnie zobaczył. O nie, jakim cudem? Nie powinien mnie zobaczyć. Ale możliwe, że powinienem zgasić ten koksownik najpierw. Aha, dobra, to są świeczki, które przydałoby się zgasić. A, dobra, już widzę. Myślałem, że on jest tam dalej. Jednak zapisało mi w momencie, kiedy ja dopiero wlazłem do tej szafy. I trzeba będzie trochę dłużej poczekać. Dobra. Nie ogarnąłem, wybaczcie. Ale słabo stąd widać, gdzie jest ten strażnik aktualnie. No, teraz to ja wiem, że on tędy idzie.
Idź sobie. Okej. Jestem w miarę bezpieczny. Jest ciemno.
Hey, how did that get extinguished?
Why don't you take a look?
Ale czemu on? Ty miałeś tam przejść.
Whoever's there, show yourself.
Nie. Właśnie o to chodzi, żebyś mnie nie widział.
I'm fooling myself. It is nothing. Hey, what was that?
No i jakim cudem on mnie zobaczył?
Got something.
Przecież on się nie odwrócił. Co on mnie plecami zobaczył? Nie mówcie, że w momencie, kiedy ja wejdę w światło, to nagle wszyscy... Chociaż w sumie cień jest, tak? Ja rzucam cień. Jak każdy człowiek rzucam cień. Także mógł on ten dzień zobaczyć. Faktycznie, mój błąd, nie pomyślałem, głupi ja, cieszę się, że wybrałem normalny. Czyli jednak nie jest to taka super casualowa gra. Dla nieogarów jak ja. Tylko jednak będę miał z nią troszkę problemów, jeżeli będę grał jak do tej pory. Muszę trochę bardziej na spokojnie zobaczyć, którymi ścieżkami chodzą. Myślę, że jak tu pozostanę, to mnie nie zobaczą. Po to jest ten cień. Tam jest jakaś skrzyneczka, także myślę, że jak to zgaszę, to nie będzie tak źle. <gasps> Zmarnowałem strzałę, jakim cudem? Miałem pokazany ten, że trafię.
Huh? What could that have been?
Okej, mam znowu wodne strzały, które mi się przydadzą.
Step out, or go back where you came from.
Są tu quick save'y?
Nothing. Clear, Bells.
Nie chyba. No i dobrze, że nie ma, byłoby za łatwo wtedy.
Back to it then.
O mój Boże, on tu idzie. Powiedzcie mi, że mogę stąd zgasić. Chyba nie, co? Ale stąd już na pewno. Chyba muszę trafić bezpośrednio w źródło ognia, tak jakby.
What? Who did that?
No idź stąd, cholera jasna.
Step out, or go back where you came from.
Ach.
Ah, it wasn't anything, I suppose.
Then drag yourself back.
Huh?
Tam ktoś był.
What's going on? Who's making noise?
You might as well take a quick look.
Zobacz. Ja w tym czasie zrobię to.
Someone's here. Step out to where I can see you.
Akcja łączona.
I'll be rewarded well when I find you.
Ale mnie nie znajdziesz, mam w dupie już tą popielniczkę.
There he is.
Czy co to jest?
I'm sure of it.
Bujajcie się. Jesteście nieuprzejmi, niesympatyczni. Zmarnowałem tylko strzały i dodatkowe strzały, które znalazłem. Nie lubię was.
You've been lucky so far, but I'll flush you out.
No dobra. Także wskakujemy na linę.
I've something to show you. Where are you?
Hmm, jak zwykle zabijamy. Prawda?
Ah. You worried I might beat you to this thing? I'd share, probably.
I'm worried you're gonna get us both killed.
I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can...
You could kill faster and make mistakes faster, I get it. You're not in control.
That's why I'm better. <gasps> Deal with it.
Boże, jak ona jest głupia.
Let's just get the job done.
Co ona chce udowodnić? Naprawdę, przez to będzie problem. Nie mogę? Nie.
Yes. I think we'll do it without this.
Dzięki. <laughs> Złodziej okradł złodzieja, no nie.
I'm guessing that's what we're after, the primal stone.
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
That's Baron Northcrest.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment. Let us begin the channeling of the primal. Semla and Stragakan. Skemamakana.
Come on, let's go down there. This will be fun.
No. We're done here. Job's over.
What? Are you joking?
Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet.
You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you.
Not without this, you're not.
Don't move!
Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw!